Machina Putina się sypie, brakuje łożysk dla pociągów, części do samolotów, turbin do gazociągów. Czy Rosja będzie odczuwać konsekwencje izolacji i sankcji nałożonych przez kraje zachodnie? Gospodarka się kurczy, a przemysł doświadcza dalszych niedoborów. Kolejne tryby rosyjskiej maszyny zaczynają trzeszczeć i wypadać. Sankcje mają skutki odroczone. Na razie Putin gasi pożary, ale problemy będą narastać. Już doświadcza ich rosyjski przemysł lotniczy, ciężki transport, motoryzacja, technologiczny, a nawet silnik rosyjskiego państwa, sektor wydobywczy. Cześć, nazywam się Marcin, a to jest kanał Wasze Forum Dialogu. W dzisiejszym materiale dowiecie się, jak zachodnie sankcje wpłynęły na rosyjską kolej. Jednak najpierw chciałbym Wam opowiedzieć, jak kolej rosyjska jest ważna na mapie geopolitycznej świata i dowiecie się trochę o szybkiej kolei tego państwa. Bardzo byłbym wdzięczny o zostawienie lajka lub komentarza, bo algorytmy YouTube'a są nieubłagalne na naszych materiałach. No to lecimy z materiałem. Wielkim monopolistą rosyjskim, jeśli chodzi o kolej, są rosyjskie żelazne dorogi. Jest to jedno z największych przedsiębiorstw transportowych na świecie. Ma około 80% przewozów kolejowych w Rosji. Duży gracz, duże pieniądze. RŻD przewozi ponad 1,3 miliarda pasażerów i 1,3 miliarda ton towarów. Rozwój korytarzy transportowych w Euroazji jest historycznie związany z lądowym ruchem towarowym między Chinami a Europą w ramach strategii pasa i szlaku. Rosja miała być jednym z największych beneficjentów tego szlaku. Dla Chin i Unii Europejskiej taki tranzyt nie ma ekonomicznego sensu. 98% towarów między nimi przechodzi tańszymi i dłuższymi drogami morskimi, a tylko 0,5% i 1% koleją, ale bocznice są ważne geopolitycznie na wypadek blokady cieśniny Malakka przez flotę USA i korków w kanale Sueskim. Początkowo dla Rosji był to dobry biznes. Unia Europejska jest jednym z głównych partnerów handlowych Chin. W 2021 roku obroty handlowe między nimi wyniosły 828,1 miliardów dolarów, z czego kawałek tortu wpadał właśnie Rosji dzięki tranzytowi towarów. W latach 2010-2017 tranzyt z Chin do Unii Europejskiej wzrósł 30-krotnie. W 2020 roku wzrósł o 50%, a w 2021 roku wzrósł o kolejne 34%. Dla kolei rosyjskiej ten rok był rekordowy w historii. Ale Chińczycy już w 2016 roku pod wpływem nacisków Unii Europejskiej zaczęły zmieniać trasę towarów. Przed aneksją Krymu główna część ładunków tranzytowych Chińskiej Republiki Ludowej a Unią Europejską jechała koleją transsyberyjską. To już w 2016 roku 2/3 wolumenu chińskich kontenerów przeszło przez Kazachstan. Od lutego Chiny jeszcze bardziej ograniczyły tranzyt przez Rosję. Według Wiadomości do września spadła o 35%. Według prognoz kolei rosyjskiej w 2022 roku ruch zmniejszy się o połowę. Chińczycy tłumaczą to odejściem z rosyjskich portów dużych morskich przewoźników. Do sierpnia obroty kontenerami na Bałtyku spadły o 39%. Spadły ładunki węgla, nawozów i drewna. W rezultacie główna część ładunków krajowych trafiła na Daleki Wschód, nowe morskie bramy Rosji. Mówimy o przemodelowaniu całego ruchu kolejowego, gdyż towary, które zazwyczaj jechały na zachód, drewno, stal, węgiel, na stosunkowo krótkich i dobrze rozbudowanych trasach muszą jechać teraz na wschód.
aby sprzedać je w Indiach czy w Chinach. Drugą trasą jest Turcja, która stała się nowym hubem logistycznym. W czerwcu rosyjski reeksport przez nią wzrósł o 46%. Schemat jest taki. Turcy w swoich portach przerzucają import do kontenerów małych linii prywatnych i transportują go dalej. Trasy do Turcji przeciążone są. Ogólnie cały jedwabny szlak zmienił swoją trasę. Turcy tylko pomagają Rosji, ale też Chinom, dzięki swoim portom i kolei. Obecnie duża część niesamowicie dobrego biznesu, jaki mieli Rosjanie, po prostu ich omija. I tu chciałbym zacząć podsumowanie. Transport zmienił kierunek i wolumen. Obecnie ruch nie jest z Chin przez Rosję do Unii Europejskiej, a z części europejskiej i rosyjskiej do Indii i Chin. Jedzie węgiel, stal, ropa i tak dalej. Tymi samymi liniami transportowane są ze wschodu okręgów broń i amunicja. Wąskie strasznie gardło. System kolejowy rosyjski nie był na to przygotowany. Doprowadziło do tego, że Transsyberyjska pracuje na granicy swoich możliwości. Szef Ministerstwa Rozwoju Dalekiego Wschodu Aleksiej Czekunkow szacuje brak ładowności na 70-150 milionów ton. Kto pamięta ten czas, gdy pojawiły się u nas pierwsze nowoczesne koleje dużych prędkości? Człowiek się cieszył, pierwsza przejażdżka Pendolina, przesiadając się ze starego dziadostwa. To było coś, Rosjanie też tak mieli. Jeszcze w 2015 roku aktualne były plany budowy i rozwoju kolei szybkiej prędkości w następującym kształcie. 50 tras dużych prędkości, którymi będzie odbywać się co najmniej 84 miliony podróży rocznie, a łączna długość linii z prędkością powyżej 160 km na godzinę wyniosą ponad 11 tysięcy km. Do 2025 roku miało powstać 15 nitek między dużymi miastami, ale chyba ich nie będzie. O tym opowiem potem. Zanim to nastąpi, wrzucę wam zdjęcie ruskiego odpowiednika Pendolina. Poznajcie pociąg Sapsan. Nic w tym pociągu nie jest rosyjskie. Przetarg na budowę Sapsana z rodziny pociągów Valero wygrał Siemens. Pociągi zbudował niemiecki Siemens. Rosja weszła w świat nowoczesnej kolei. Nastąpił też transfer technologii i budowa fabryki w Rosji. Otóż Siemens buduje pociągi dużej prędkości w Rosji, ale też dostarcza masę lokomotyw towarowych. Nawet Sinara Transport Machines, czyli rosyjski producent lokomotyw, to spółka z Siemensem. Nagle co się stało? Wybucha wojna, a Siemens robi coś, czego nie zrobił ani w trakcie I wojny światowej, ani w trakcie II wojny światowej. Po 170 latach ciągłej obecności w Rosji postanawia zakończyć swoją obecność w tym kraju. Co się dzieje z fabrykami? Oczywiście Siemens mówi zamknąć, Rosjanie pozywają ich do sądu rosyjskiego, gdzie rozprawę wygrywają w ekspresowym tempie i uruchamiają je na własną rękę. Rosja została obłożona już wieloma pakietami sankcyjnymi, choć od wybuchu wojny na Moskwę spadają gospodarcze gromy, Władimir Putin wraz z całą kremlowską świtą utrzymuje, że kraj skutecznie radzi sobie z ograniczeniami, a wszelkie chwilowe niedobory rekompensuje produkcją wewnętrzną lub współpracą z przyjaznymi krajami.
Putin zachowuje pokerową twarz, nie zdradza, że wraz z kolejnymi rozdaniami trzyma w rękach coraz słabsze karty. Choć Rosja broni się szeregiem taktycznych posunięć, by utrzymać szansę swojej gospodarki, a działania Maksima Oreszkina, doradcy ekonomicznego Władimira Putina, osłabiają wpływ sankcji, to nie jest tajemnicą, że kolejne fale obostrzeń podmywają jej brzegi. Zgromadzone przez Rosję zapasy, wysokie ceny surowców energetycznych oraz ograniczony spadek fizycznej wielkości eksportu, zwłaszcza ropy naftowej, pozwalał utrzymać kraj w lepszej kondycji niż zakładały instytucje europejskie. Niemniej gospodarka sukcesywnie staczała się w stronę recesji. Wskaźniki makroekonomiczne to jedno, ale embarga i sankcje dają znacznie bardziej działające na wyobraźnię efekty. Problemy widać w kolejnych branżach. Państwowa maszyna nie działa tak skutecznie, jak przekonuje Kreml. Duma rosyjskiej kolei, czyli składy mogące przewozić ładunki o 8 ton większe od powszechnie stosowanych, stają na bocznicach z powodu braku części pozwalających na ich serwis, o czym donosił na początku września branżowy serwis Railway Supply. Głównym dostawcą łożysk dla kolei rosyjskiej były bowiem szwedzka SKF, a także firmy Timken i Amsted Rail z USA. Wszystkie wycofały się z działalności w Rosji. W efekcie do końca sierpnia z eksploatacji wycofanych zostało około 10 tysięcy wagonów towarowych, szacuje National Transport Company. Sprowadzonych z zachodów komponentów niełatwo zastąpić, a poza tym brakuje również uszczelniaczy i smarów, które nie są produkowane w Rosji. Według szacunków NTC zagrożonych wyłączeniem jest ponad 200 tysięcy wagonów. Podobny problem dotyczy rosyjskiej floty samolotów pasażerskich. Część z nich została uziemiona przez zerwane połączenia. Przestój powoduje, że ich stan techniczny stopniowo się pogarsza. Już brakuje części do ich serwisowania. Kolejnym tematem jest to, że to co jeździ, to z tych szyn spada. Zdjęcia powyżej to dwa przypadki wykolejonego pociągu w wyniku najpewniej sabotażu. I teraz ciekawostka. Dopiero teraz, a dokładniej od 2 maja w sieciach społecznościowych zaczęły się pojawiać masowo ogłoszenia na pracowników ochrony kolei, którzy mają chronić linię przed sabotażami. I wszystko ok, tylko pokażę Wam pewien obrazek. Przed Wami linie kolejowe w pełnej okazałości, 85,5 tysiąca kilometra. Powodzenia z tą ochroną. Skala jest ogromna. Dwa razy można by tymi liniami okrążyć Ziemię po równiku, który ma długość około 40 tysięcy kilometrów. Jako ciekawostka, długość linii kolejowych w Polsce 19 300 kilometrów. Ukraina, która jest codziennie bombardowana i która ma na swoim terenie agresora, zakłady mechaniczne Karpaty Nowy Randzel obwód lwowski, w pierwszym kwartale w 2023 roku wyprodukowało 237 nowych wagonów towarowych. Mimo wojny zakład wyprodukował w 2022 roku o 30% więcej wyrobów niż w 2021 roku. Koszt wagonów waha się głównie ze względu na wzrost cen wyrobów walcowanych.
Wszystkie części zamienne, które kiedyś kupowano za granicą, dziś można kupić na Ukrainie. Występują wahania cen rzędu 5-7% mimo wojny. Zakład rozwija się i unowocześnia swoje zaplecze produkcyjne. Odnowienia parku maszynowego w 2022 roku. Ponad 50 milionów hrywien. Jeżeli kraj, który jest w stanie wojny, potrafi zabezpieczać się w tak newralgicznej kwestii i panować nad logistyką części, to tylko bardziej ośmiesza umiejętności planowania rosyjskich władz. Dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego kolejnego materiału. Hej!